W poprzednim odcinku wariackiego wyścigu nasze drużyny zaliczyły ognisty spacer po Hawajach. Surferzy wpadli sobie w ramiona, gdy zajęli pierwsze miejsce. José znalazła sobie nowy talizman, Kelly uświadomiła Taylor, że wcale nie jest aż tak super, a serce Kerry roztrzaskało się na milion kawałków. Jednak to randkowicze przykuli uwagę wszystkich, gdy przybyli do strefy luzu ostatni. Kiedy dowiedzieli się, że jest to etap bez eliminacji, ich twarze aż pojaśniały z radości. Dziś ciąg dalszy tego szaleństwa, czyli wariackiego wyścigu.
Wariacki wyścig.
Witajcie znowu w wariackim wyścigu, gdzie zawodnicy w końcu powiedzą Hawajom aloha. Surferzy wyruszą jako pierwsi.
Ahaha! Daliśmy wczoraj czadu. Nie wiem, co dziwniejsze. Czy że jesteśmy pierwsi, czy że nie jesteśmy ostatni.
Ziomek, dobre. Lecimy do du... du... Bubaju! Ha?
Albo raczej powiedziałbym, do Dubaju! To oaza luksusu. Sztuczne wyspy i centra handlowe tak wielkie, że nawet nastolatki się gubią. Nasze drużyny muszą pojechać autobusem do wieży Arabów, jedynego na świecie siedmiogwiazdkowego hotelu, gdzie znajdą kolejną skrzynkę.
Taksi! Dwa do Dubaju!
Samolot odlatujący zaraz. dwanaście miejsc. Reszta musi poczekać.
<laughs> Ale super, udało się!
Lepiej policz.
Dwa, cztery, kiepsko.
I już wśród ostatnich. Ach.
Jeszcze nas nie skreślaj. <laughs> A pamiętasz, że poprzednio to pierwszy lot był opóźniony?
Gdy siedem ostatnich drużyn czeka na drugi samolot, pierwsza szóstka zaraz poleci linią Air Dubai, najlepszą na świecie pierwszą klasą. Tylko dla zwycięzców.
No
Ziomek, czad! Mmm, ciastko?
A, ależ tak!
E, chyba nie.
A, to jacuzzi powinno być nasze! Jak to się mogło stać?
Moja mama zawsze powtarza, brąz to medal przegranych. Ale mamciu, role się niedługo odwrócą.
José znalazła sobie zamiast króliczej łapy nowy talizman. <laughs> Szczęście znowu nam dopisze. Au, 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 to, au, jakie to ostre!
Wzięty prosto z wulkanu ten kamień odzwierciedla moją prawdziwie ognistą wolę wygranej.
Chyba naszą wspólną wolę wygranej.
No tak, e, jasne.
Obydwa samoloty lecą do Dubaju w odstępie jednej godziny. To będzie krótki lot. Co? siedemnaście godzin? Auć! Cóż, mnóstwo czasu, żeby odpocząć i miło spędzić czas.
Na serio? Czyli nie odzywamy się do siebie? O, nie ma sprawy, bardzo proszę, bo ja jestem mistrzynią tej gierki. Za chwilę dostaniesz ode mnie cały wodospad ciszy.
<laughs> Już nie mogę się doczekać.
Oj, doczekasz się. Usłyszysz tutaj spadającą szpilkę. Będzie cicho jak w bibliotece. Zobaczysz jak...
Dalej gadasz!
Ja wiem, że powinienem zapiąć pasy, tylko po co? A, a, jak wygodnie. Latanie jest takie straszne. Zazwyczaj ściskam mojego pluszaka miśka, żeby to przetrzymać, ale go zjadłem. Więc teraz ściskam mojego Noa. A. Hej, chcesz usiąść przy oknie? Eee, podziękuję. A, na serio? <laughs> Ale przecież ty zawsze chcesz siedzieć przy oknie. Ciekawe, czemu wolisz siedzieć tutaj. <laughs>
Myślę, że powinnyśmy stworzyć sojusz. Na przykład, no nie wiem, z Noa i Owenem? Mam już wystarczająco dużo problemów z nią. Ktoś inny do niańczenia? O, w życiu jej nie upilnuję. Tak, naprawdę potrzebujemy sojuszu. Noa to przemądrzały goguś. Masz pojęcie, jak to jest przebywać z kimś takim? Nie, nic a nic. Ale to zawodowcy! Oni wiedzą co i jak.
Stewardessa! Na tej wysokości mój brat ma krwotok z nosa i zapalenie ucha środkowego.
Jak długo może trwać jeden lot?
Nawet nie ruszyliśmy jęczy buły.
Ładnie to załatwiłaś, skarbie.
O, a dostanę za to jakiś puchar?
Kochanie, tak bardzo mi przykro.
A, no to ci przebaczam. Żart! Nigdy w życiu! Mamo, potrzebuję trochę przestrzeni, więc lepiej znikaj.
Obawiam się, że tak to nie działa. Okej, jasne. Dzień dobry. Czy tu jest zajęte?
E, nie, nie, ale <laughs> ja mam żonę.
Ona cię nie podrywa.
O, wybacz.
W porządku. Po prostu mamy małe rodzinne zawirowanie. Wszystko zaczęło się, kiedy Taylor była...
Jak to dobrze rozegramy, to załatwimy sobie sojusz. <laughs> Super, co?
Eee, czy ty ich nie poznałeś?
I raczej nie powinnam była mówić jej prawdy.
Oj tak, nasze opinie są dla nich ważne. Kiedyś Junior zrobił naleśniki na Dzień Matki i powiedziałem, że je przypalił. Płakał dwa dni.
Dokładnie to samo przydarzyło mi się z Taylor. Tylko że to ja robiłam naleśniki dla niej i rzucała nimi we mnie. Patelnią też.
O, a, <laughs> takie są dzieciaki.
Kitty jest taka rozkojarzona.
O!
Ciągle muszę... Obydwoje są tacy pewni siebie i zadzierają nosa.
Jasne. To dlaczego jeszcze nie są parą?
Przez Emmę. Ciągle cierpi po rozstaniu.
O, świeża sprawa?
Sprzed trzech lat.
A.
Tak, zeswatanie tej dwójki to będzie ciężka sprawa.
Tak!
Samolot numer jeden wylądował w Dubaju i drużyny jadą już do wieży Arabów.
Albo, albo. Piłeczka czy gąbeczka?
Drużyny mogą albo zmierzyć się z najszybszym automatem do serwów na świecie, tenisowym masakratorem, albo wymyć calutki pion okien z góry na dół. Na pewno mamy pozwolenie? Serio? Pierwsze drużyny przybyły do hotelu i czeka ich albo...
Piłeczka!
Albo...
Gąbeczka, dalej biegniemy!
Surferzy zmierzą się z tenisowym masakratorem.
Przygotuj się. Dobra, ziomek, ogarniasz?
Ogarniam! Tenis to jest sport dla mięczaków.
Zero desek, nie ma fali, tylko żółta, włochata piłka. Pff, to jak wielki ping-pong, co może być w tym niebezpiecznego? Czyli ogarniasz?
Ogarniam! Aaaa! Jednak nie ogarniam, ziomek!
Wiem, że się boisz, ale cokolwiek się stanie, ja w ciebie wierzę. Słuchaj, Shelly większość wolnego czasu spędza z trenerem tenisa i mówi, że to bardzo umysłowa gra.
Genialnie, Chet! Teraz znowu musimy czekać na naszą kolej!
Zazdrościsz, bo zagadałem do dziewczyny!
Żadne zagadałeś, tylko śmiałeś się z niej jak chihuahua!
To to samo!
Wcale nie!
Hej, tak to bywa, prawda? Kiedy rozbiła trzeci sportowy samochód, miałam ochotę pociąć jej karty kredytowe, ale wiedziałam, że po prostu ukradłaby mi moje. Takie są dzieci, prawda?
O, nastolatki są chyba bardziej wymagające.
Nie, nie. To się zdarzyło, gdy miała dziesięć lat. Naprawdę źle było, gdy miała dwanaście.
Kelly, problem w tym, że Taylor nie ma ustalonych żadnych granic. Albo urodziła się zepsuta.
<gasps> Jak śmiesz!
<laughs> Miło. Obawiam się, że Kelly i Taylor to kiepski materiał do zawarcia sojuszu.
Ha, tak.
Hej! Wykonujemy to samo zadanie, co wy dwaj! Ale zbieg okoliczności?
To może połączymy siły.
Zero sojuszów, pamiętasz? Chodź! Pamiętaj, jesteśmy tu, żeby wygrać. Nie poddam się, zero rozpraszania się. Chodzi ci może o Noa? Zero rozpraszania się! Ech.
Drugi samolot właśnie wylądował, więc walka trwa dalej.
Nie jest łatwo, ale radzimy sobie całkiem dobrze. To ile już z głowy? Jedno. <laughs>
Zaczynam myśleć, że to nieco bardziej straszne od tenisa. Po prostu pomóż mi to opuścić. Według instrukcji obsługi strony ruszają się oddzielnie, więc musimy ciągnąć dźwignię na raz. Dlaczego zbudowali to w ten sposób? Dlaczego umieścili kort tenisowy na dachu? Pociągnij na trzy. Raz, dwa, trzy! A, to wyłącznie twoja wina. Jasne, że tak.
Drużyny z drugiego lotu dotarły do hotelu w odpowiednim momencie, żeby dogonić prowadzących.
Piłeczka czy gąbeczka?
Piłeczka! Damy sobie radę z tym wyzwaniem. Tak, mam alergię na filc, a od latających piłek Miki ma chorobę lokomocyjną, ale przynajmniej nie musimy walczyć z lękiem wysokości. Od wysokości mam okropne krwotoki z nosa. Po raz pierwszy wiem, że możemy to wygrać!
Przygotuj się.
Hej, nie leci mi krew z nosa! A teraz?
Chcielibyśmy podziękować wszystkim w tym programie.
Zostaniemy przy tenisie. Nie możemy znieść odgłosu. A! Gąbki na szkle! Brzmi jak drapanie paznokciem po szkolnej tablicy!
Super!
E, przerzucimy się na okna.
My też.
Mamo, czemu? Przecież mam gazylion pucharów tenisa. O! Niszczysz mi życie!
A, cicho być! Próbuję dobrze wypaść.
Jasne, pff, powodzenia. Przez lata przyglądałem się, jak Shelly trenuje grę w tenisa i jestem pewien, że Jacques prędzej trafi w piłkę plażową niż taką do tenisa. Już nic nie mówię.
O, o, wspaniały pomysł! To popatrz, może się czegoś nauczysz.
To przez Ewę!
Uuu, powodzenia następnym razem!
Ach, José, słuchaj! Nie wylądujemy na podium czekając w kolejce. Przerzućmy się na okna!
Dobrze, ale jak to wygramy, to puszczam mega focha!
Fochy są u niej rodzinne. Kiedyś spóźniłem się odbierając José z treningu, jej mama zaatakowała mnie lampą.
Nie lubiłam jej.
Hmm, ja też nie.
Synku, właściwe użycie gąbki polega na...
Eee, przetarciu okna?
E, w sumie tak. <laughs> Dobry uczeń.
Sądzi, że jest ojcem roku. Kim on jest, żeby mówić mi jak...
Mamo, rusz się, te okna same się nie umyją.
Dobra, dzięki, kochanie. Wykonywanie tych zadań daje nam naprawdę dużo. W domu cały ten czas zajmuje nam nasze codzienne życie.
W sumie mnie zajmuje dużo bardziej, ale czasem ją gdzieś wepchnę.
Przygotuj się.
Wyrzutnio, już ja ci pokażę.
A co chcesz zrobić? Wykończysz ją gadaniem?
Że ja niby za dużo gadam?
Bla, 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 bla! Ciągle gadasz!
Przygotuj się.
E, czy to jest część tego zadania?
Przygotuj się.
Żartujesz sobie? Czemu nie wybrałyśmy tenisa? Aaaa! A! Kitty! Pomóż!
Emo, nie! Hej, mała, coś ci wypadło.
Znacie ten moment, że przejęlibyście się, gdyby ktoś umarł? Ja nie znałem, aż poznałem. Jakie to było piękne!
Okej, może Noa nie jest najgorszym człowiekiem na całej ziemi. Największy komplement z jej ust.
To, że takie zadanie jest żałosne, nie znaczy, że nie można wykonać go z gracją.
Nasz cel to osiągnąć geniusz, a wygrywanie będzie wtedy naturalne.
Machaj ręką szybciej, mamo! Przegrywamy!
Twoje krzyki nie pomagają, skarbie!
E, na pokojówkę ciągle krzyczę i to zawsze pomaga, więc wiem, co robię.
Ładnie, każdy by to przecież odbił. Cóż, prawie każdy.
Trzeba było przerzucić się na te okna, ale te odgłosy... Damy radę. Nie ma co panikować. Powiedz mamie, że ją kocham!
Fajnie, że żyjemy, ale um, kiepsko, że skończymy ostatni. Nie za dużo pesymizmu?
O nie, powiedziała, że skończymy, a mamy na naszą czwórkę jedną gąbkę, a wy zgubiłyście wodę. To jeszcze nie koniec! Ja wiem, jak to wygrać, ale musicie się najpierw zgodzić na nasz sojusz. Okej. Ja będę naszą gąbką! A! To do boju!
Juhu! Ten dźwięk! Ładne zagranie, miniziomku! Wow! Bliźniaki wygrywają!
Jeszcze dwa okna! Złoto jest nasze!
Uuu, tak, Owen!
Świetna robota dla wspólnego dobra. <laughs> Czuję się, jakbym jechał kolejką górską przez myjnię samochodową.
Odnajdźcie strefę luzu na Złotym Targu. Że czym?
Na Złotym Targu. To taki zwykły targ, tyle że cały ze złota. Aby dotrzeć do strefy luzu w tym sklepie, drużyny muszą przyjechać tu taksówkami. Niektóre będą złote. Dosłownie. Oni naprawdę lubią tu złoto.
Do złota! Już!
Dasz radę. Tylko zadaj sobie pytanie, co zrobiłaby Shelly?
Nie! Nie jestem Shelly i nigdy nią nie będę!
Kerry, stój! Nikt nią nie jest!
Proszę. Gotowe!
Ociągałaś się. Fuj! Ptak narobił mi na but! Ach, już. Nieco lepiej.
Ach! Ja nie jestem twoją wycieraczką!
I tak byłaś spocona, więc czemu obydwie mamy cierpieć? Ach! Nie stój tam jak jakiś podstarzały manekin, pomóż mi!
Nie! Mam cię chwilowo dosyć!
Ale nie możesz, jestem twoją córką!
Ale tak właśnie jest. Nie pomogę ci, zanim mnie nie przeprosisz.
To trochę sobie poczekasz.
Pamiętajcie wszyscy, szukamy teraz złotej strefy luzu. Hej, a co on tutaj robi?
<laughs> Nie czaję.
To jest to!
Panie przodem.
Serio? Czemu miałbyś... To znaczy... <laughs> Nie wiem, co powiedzieć.
Może po prostu rusz się, zanim przyjdzie reszta.
A, jasne.
Siostry, moje gratulacje! Jesteście na pierwszym miejscu.
Tak! Ha! Woohoo!
Owen i Noah, macie miejsce drugie.
Nie chodziło o milion dolarów, więc mogłem jej pokazać, co do niej czuję.
Wow! No jest, bo on... on... Mm, naprawdę chce z nami zawrzeć sojusz.
Witajcie w strefie luzu. Jesteście tutaj trzeci, znowu. O! Żarcik! Bliźniaki były tu na długo przed wami.
Ja i Miki pojechaliśmy normalną taksówką, są dużo szybsze.
Czyli, że czwarte miejsce? Nie jesteśmy w ogóle na podium?
Jakim podium? Tu nie ma podium.
Zawsze jest jakieś podium! Trzecie miejsce! Zwykle nie mamy tyle szczęścia. Zupełnie tak, jakby nasz pech przerzucił się na jakąś inną drużynę. Heh, szaleństwo.
Piąte, szóste, siódme, ósme, miejsce dziewiąte, dziesiąte, jedenaste. Coraz więcej drużyn kończy etap, ale dwie ostatnie najwyraźniej robią wszystko, żeby wylądować na szarym końcu. Tylko która drużyna wyjdzie na tym najlepiej?
Taylor, pokażę ci, jak bardzo twoje podejście psuje nasze stosunki.
O, naszą karmę, mamo. Nikt normalny nie mówi stosunki. Nie umiesz nawet mnie zganić.
Mam wskazówkę ze skrzynki. Nasz kolejny cel to centrum handlowe pełne złota. Mogłybyśmy być już dawno na zakupach.
Ja nie wiedziałam. Wybacz, mamo. Tak mi przykro.
Mówisz poważnie?
Hej, wyrzutów sumienia to ja nie mam. Słuchaj, jesteś beznadziejna i zazwyczaj robisz mi straszną wiochę. Ale o ile zapłacisz za moje zakupy, mogę udawać, że nie.
O, o nic więcej cię nie proszę.
Złoty targ!
Szybko!
Będę się czuć okropnie, jeśli odpadniemy dzisiaj przez mój antytalent do tenisa.
W porządku. Zawsze będziemy przyjaciółmi, niezależnie od wyścigu. I poproszę trenera Shelly, żeby cię pouczył. Odpadamy z wyścigu?
Kerry i Devin, przybyliście tutaj ostatni.
O.
Mój błąd! Właśnie zjawiły się matka z córką. Czyli jak na razie zostajecie.
Uhu, tak!
Hej, hej, hej! Patrzcie, kto zrobi furorę!
Kelly, Taylor, przybyłyście ostatnie. Wypadacie z wyścigu.
O, chyba trzeba było zameldować się przed zakupami.
I tak się już nudziłam.
Nie chcę już nigdy dotykać żadnych wielbłądów, ale Paryż był cudowny. Twój rysunek był naprawdę wspaniały.
Wiem, wiem. A ja nie mogę uwierzyć, że masz takie silne ręce. Umówię się z twoim trenerem na wczoraj.
To zabawne, że walczyłyśmy tu o więcej pieniędzy niż mamy, ale wracamy z tym, co jest naprawdę potrzebne.
A właśnie, potrzebuję zrobić więcej zakupów, więc podnieś mi kieszonkowe.
Oj, Taylor, od dziś koniec z kieszonkowym.
Chwila. Co?
Steven Universe.